No cześć, ja jestem Jonasz, a wy jesteście na kanale Grupy Rekonstrukcji Historycznej Sojusz. Dzisiaj będzie odcinek o butach, ale nie taki zwykły. Nagraliśmy już jeden odcinek o butach używanych w siłach zbrojnych P R L i milicji ogólnie. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć nieco o tym, jak o te buty dbać. Mowa tu szczególnie o butach skórzanych, czyli takich, z jakimi najczęściej spotkacie się sami rekonstruując czy zbierając po prostu wyposażenie z tamtego okresu. Buty były wówczas robione generalnie głównie ze skóry i w związku z tym wymagają pewnych procesów utrzymaniowych po to, żeby Wam po prostu jak najdłużej służyły. Możecie o tym myśleć tak samo jak o własnej skórze. Nasza skóra również podlega takim procesom jak na przykład wysychanie. To też musi być stale odżywiana. Jak się odżywia skórę? No, oczywiście natłuszczając ją. I w tym celu nasze ciało generuje naturalny łój, który pokrywa skórę warstewką tłuszczu i dzięki temu następuje to odżywianie samoistnie. Natomiast w przypadku butów mamy do czynienia ze skórą, która została już zdjęta z martwego zwierzęcia. To też nie podlega ona procesom naturalnego odżywiania i w związku z tym takie odżywianie musimy jej zapewnić my, jako użytkownicy tych butów. Jakie są skutki braku odżywienia skóry? No to chyba każdy z Was miał już okazję zaobserwować. Skóra się marszczy, może się zetrzeć jej wierzchnia warstwa, może podlegać rozmaitym obtarciom. No a w skrajnych sytuacjach, w sytuacji już dużego zużycia i długotrwałego użytkowania butów nienatłuszczonych, nieodżywionych, może nawet dojść do po prostu pęknięcia tej skóry. Zresztą tyczy się to nie tylko butów. Więc dzisiaj zrobimy sobie to w taki sposób, że pokażę Wam ten proces od samego początku, czyli od stadium butów, które właśnie wróciły z wędrówki. Wyczyścimy, odżywimy, natłuścimy, a następnie wypastujemy i doprowadzimy je do stanu takiego, żeby wyglądały godnie. Słowo jeszcze o technice tego, co będę za chwilę pokazywał. Jest to technika, którą ja opracowałem na bazie swoich własnych doświadczeń. Każdy może mieć technikę swoją, nie jest to jedna i święta technika. Jeśli macie na to jakieś tam inne pomysły, możecie sami oczywiście eksperymentować, próbować. Na tym to generalnie polega, żeby wypracować do wszystkiego własną technikę dbałości o, o, o swoje wyposażenie. Najważniejsze, żeby ta technika była po prostu skuteczna. Więc dzisiaj pokażę Wam, czego używam ja, jak tego używam, no i co dokładnie robię. Nie będziemy się tutaj bawić w takie tematy, o których może słyszeliście, jak pastowanie butów w kółka, czy, czy inne tego typu zabiegi. Zrobimy po prostu to w taki sposób, że Od zera doprowadzimy je do bohatera. Jedziemy. No dobra, to jeszcze tylko szybkie omówienie yy, sił i środków, których będziemy używać do walki o ładne, wypielęgnowane buty. Pierwsza sprawa, faza czyszczenia, czyli mamy po prostu zwykłą szczotę, twarde włosie, tak zwana błotniara, no używana po prostu do pozbywania się błota zarówno z wierzchniej warstwy, jak i podeszwy, gdyż
Przypominam, że podeszwa należy tak samo do buta i podeszwę tak samo się czyści.
tak więc błotniary używamy do czyszczenia wstępnego z tych najbardziej widocznych warstw błota i innych zabrudzeń, a następnie aplikuję zależnie od sytuacji albo Safira Foam Cleaner, czyli środek czyszczący w piance, który dobrze nadaje się do czyszczenia delikatniejszych zabrudzeń, albo Renomat, również Safir, no to już bardziej agresywna chemia, mocniej wnikająca, bardziej e, agresywna w stosunku do skóry, no ale pozwalająca się pozbyć tych już naprawdę najtrudniejszych zanieczyszczeń z buta. Faza numer dwa, odżywianie. Do tego celu służy nam tłuszcz. Graisse du Bain, również od Safira w moim przypadku. Jest to tłuszcz foczy, bardzo dobrze się sprawdza przy odżywianiu skóry. Bardzo fajnie się rozprowadza, bardzo fajnie i dość szybko wsiąka w powierzchnię skóry. Żeby rozprowadzić tłuszcz, używam zwykłej, no zwykłej szmaty po prostu z materiału. No i wreszcie faza ostatnia, czyli pastowanie. Pasty mogą być różne, ja używam naszej polskiej Ary, pewnie wielu z Was ją doskonale kojarzy. Do tego mazak, szczotka do wstępnego polerowania z miękkiego włosia. No i na koniec szmatka z mikrofibry do już końcowego polerowania. No i to by generalnie właściwie było na tyle, jeśli chodzi o przyrządy i środki niezbędne do tego, żeby butom zapewnić tę podstawową pielęgnację. No, to teraz wypadałoby przedstawić naszych dzisiejszych pacjentów. Brałem repliki opinaczy desantowych, trochę pochodziły, trochę się pomoczyły, dostały yy, najróżniejszych rodzajów zabrudzeń. Wczoraj widziały wodę morską i piach, dzisiaj yy, błoto i wodę słodką. Buty służą mi już jakiś czas, yy, są już nieco zużyte. Jak widzicie, mają trochę yy, pościerane nocki. Zrobiły ze mną Formosa Challenge yy, dwa lata temu, kilka innych wydarzeń, yy, trochę w nich pochodziłem, trochę w nich pobiegałem, więc swoje już widziały, aczkolwiek dalej są to buty względnie nowe, mam je jakieś dwa lata, więc nie jest to jakiś mocno jeszcze zużyty but.
No jak widzicie, mamy trochę zaschniętego błota, mamy wdarte noski, mamy trochę zaschniętego piachu na opinaczu, trochę nawet kurzu jeszcze, gdyż jakiś czas stały nieużywane. Oczywiście zabrudzona została zarówno góra, jak i podeszwa. Pierwsze co robimy, to czyścimy podeszwę, gdyż podeszwa generalnie poza wyczyszczeniem jej nie wymaga właściwie dodatkowych zabiegów pielęgnacyjnych, jest wykonana z gumy, więc wystarczy ją po prostu dokładnie umyć ciepłą wodą z mydłem, wyszorować szczotą, no i w ten sposób doprowadzić podeszwę z powrotem do stanu czystości i na tym właściwie kończymy pracę nad podeszwą. No to jedziemy. No i dobra, słuchajcie, stan z wierzchu nam się nie bardzo zmienił, ale za to zmienił nam się stan podeszwy. Podeszwa została oczyszczona, umyta, umyliśmy także jej boczne krawędzie, no i dzięki temu wygląda teraz o wiele lepiej. Także możemy się brać za czyszczenie tego, co jest najbardziej widoczne, czyli wierzchniej strony buta. Czyli tak, do tego celu użyję zwykłej gąbki zmywaka, no i naszego cleanera w piance. Najpierw zwilżyłem gąbkę, trochę tam wrzuciłem, wtarłem tej, tej pianki w gąbkę, no i teraz możemy się brać za aplikację gąbki na same buty. Robimy to dowolną metodą, aczkolwiek ja z reguły robię tak, że aplikuję po jednym takim kleksie z piany na każdą, na każdą powierzchnię, czyli na te boczne panele tutaj, na zapiętek, na przód noski, no i tak sobie po jednym takim kleksie aplikujemy, wsadzamy rękę w buta, no i jedziemy. Rozprowadzamy dokładnie pianę po całej powierzchni buta. Pamiętamy o rowkach przy podeszwie. Oczywiście do tego jeszcze jest opinacz. Opinacz też traktujemy całą powierzchnię buta. Tu mamy trochę takiego zaschniętego piachu. Zobaczymy, jak pianka sobie z tym poradzi. Myślę, że nie będzie większego problemu, bo nawet ta pianka, mimo tego, że jest na delikatniejsze zabrudzenia, to też e, dobrze sobie radzi nawet z takimi trochę bardziej opornymi. Także myślę, że raczej powinna sobie z tym piachem poradzić. Jak widzicie, ta pianka wnika tak naprawdę w tę skórę. Skóra, tak jak i nasza własna ludzka skóra, ma pory, e, które wciągają to, co na tę skórę położymy. Więc tak, mamy to zrobione. Aczkolwiek zapomniałem o jeszcze jednej ważnej rzeczy, mianowicie o wyjęciu sznurowadeł. Mamy sznurowadła wyjęte. No i sam język również czyścimy. Tam też gromadzi się sporo brudu, sporo kurzu. To wszystko nam jeszcze pracuje, jest w bezpośrednim styku ze stopą, więc język też warto wyczyścić. No i dobra, mamy to. I teraz jak widzicie, jak już mówiłem, ta pianka nam wchodzi w skórę, więc jak już mamy buta wyczyszczonego, no to można go po prostu, używając również zmywaka gąbki, opłukać pod bieżącą wodą, żeby tą resztki tej piany jeszcze dodatkowo zmyć. No i dobra, słuchajcie, mamy te buty wyczyszczone. Wygląda to o wiele lepiej. Wszystko zeszło po aplikacji pianki, więc nie musimy tutaj już nic więcej doczyszczać, także super. W związku z tym możemy przejść do etapu kolejnego, to jest natłuszczanie. No i teraz co z tym natłuszczaniem? Ile tego tłuszczu kłaść yy, i tak dalej. Słuchajcie, jeśli chodzi o buty nowe, ja mam taki zwyczaj, że natłuszczam je przez trzy dni. Czyli dzień pierwszy, pierwsza warstwa, dzień drugi, druga warstwa i dzień trzeci, trzecia warstwa, bez ścierania, bez niczego. Jako że to już są buty używane, no to powiedzmy, że możemy sobie je natłuścić raz na parę miesięcy, jeśli je używamy. Jeśli ich nie używamy, to wystarczy natłuścić raz na, na, na pół roku, czasami nawet na rok. I to generalnie powinno wystarczyć, żeby ta skóra sobie ten tłuszcz przytrzymała, żeby była w miarę dobrze odżywiona. Natomiast wiadomo, w sezonie zimowym częściej, w letnim może trochę rzadziej, ale staramy się utrzymać poprawny poziom odżywienia tej skóry, tak żeby ona była miękka, żeby była elastyczna. No bo jeśli ta skóra będzie dobrze odżywiona, jeśli będzie miękka, jeśli będzie elastyczna, to po prostu będzie nam ten but długo służył. Więc bierzemy sobie tłuszcz, bierzemy sobie szmatkę, szmatkę owijamy sobie na ręku. Robimy w ten sposób. Zawijamy sobie na palec wskazujący, następnie nadmiar owijamy wokół ręki i w ten sposób mamy gotowy taki <laughs> przyrząd do aplikacji tłuszczu. Bierzemy sobie tłuszcz i aplikujemy go kawałek po kawałku na każdy element, na każdy kawałek skóry. Natomiast największą uwagę przykuwamy zawsze do tych miejsc, gdzie są zgięcia. Tutaj, tutaj. W tym miejscu skóra pracuje najmocniej, jest najmocniej ściskana, najmocniej rozciągana i w związku z tym te miejsca muszą być natłuszczone naj, yy, najmocniej, najgrubszą warstwą. Natłuszczamy, wcieramy dokładnie tłuszcz w każdy element buta.
No i dobra, mamy buty natłuszczone. Najlepszym sygnałem tego, że buty zostały natłuszczone jak należy, jest to, że będą się po prostu świecić, będą po prostu e, błyszczeć, a jednocześnie zobaczycie e, zapewne, że już w trakcie tego natłuszczania może się zdarzyć, że ten błysk zacznie zanikać. I to oczywiście oznacza, że skóra zaczęła przyjmować tłuszcz, tłuszcz zaczął wnikać w pory, no i e, poprawnie odżywiać skórę. Teraz musimy chwilę poczekać właśnie na to, aż e, ten tłuszcz całkowicie wsiąknie w skórę. To znaczy, kiedy zobaczymy, że te plamy tłuszczu już całkowicie ze skóry zniknęły, to możemy przystąpić do fazy ostatecznej, czyli do pastowania. Pastowanie jest też o tyle ważne, że pomoże nam, może nie do końca, ale chociaż trochę ukryć te rysy, które się pojawiły na czubkach i innych powierzchniach buta, więc zabieramy się do pracy. Pierwsza sprawa to jest aplikacja samej pasty mazakiem. No i wiadomo, nic trudnego w tym nie ma. Nabieramy pastę i ponownie, tak jak w przypadku tłuszczu, fragment po fragmencie nakładamy pastę. No i teraz trochę więcej uwagi poświęcimy tym czubkom, bo jak widać są na nich rysy, więc pokrywamy je trochę większą ilością tej pasty. No i staramy się te rysy jakby zapełnić, zamaskować. Dobra, but mamy pokryty pastą, więc teraz bierzemy szczotkę miękką do polerowania, no i szczotką zasuwamy. Ostatnia czynność do wykonania to już jest takie polerowanie końcowe za pomocą szmatki z mikrofibry. I teraz jak to robić? No, te powierzchnie, które e, trudniej jest polerować takim ruchem e, klasycznym, lewo-prawo, możemy sobie po prostu takimi pojedynczymi pociągnięciami spolerować. To już będzie w zasadzie wystarczające, bo e, ta pasta po aplikacji, e, po aplikacji mazakiem i po polerowaniu szczotką miękką, ona już jest jakby wchłonięta przez powierzchnię buta, więc możemy się ograniczyć przy tym takim ruchu klasycznym tylko do zapiętka.
W ten sposób. Lewo, prawo, lewo, prawo. No i oczywiście do czubka buta również jedziemy lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. I to nam powinno dać taki naprawdę już zadowalający wygląd buta. No i gotowe. Proces jest całkowicie zakończony. Buty są odżywione, buty są wypastowane. No i jak widzicie, nawet z dość mocno zużytych butów można zrobić obuwie, które no, wygląda tak jak należy, czyli, yy, czyli jest po prostu schludne, wypastowane. Nie jest wypastowane na błysk, nie jest to zrobione lustro, natomiast jest po prostu tak, jak powinno być. Mimo tego, że nie udało się może zamaskować tych rys w stu procentach, to jednak patrząc z daleka, yy, tak naprawdę tych rys nie będzie aż tak mocno widać, z uwagi na to, że są delikatnie yy, przypastowane, pokryte yy, pastą pod kolor. Jeśli komuś zależy na renowacji butów, które takie rysy posiadają, jest to również możliwe. Trzeba tylko e, dokupić do całego zestawu e, pastę wypełniającą, dobrać kolor odpowiedni i zastosować taką pastę, żeby te rysy również przykryć. Więc jeśli komuś zależy, jest to również osiągalne. Tak jak mówiłem, te buty już sporo przeszły, więc zostawię w takim stanie, w jakim, w jakim są. Niemniej jednak przy zastosowaniu tych zabiegów, czyli regularnym czyszczeniu, regularnym natłuszczaniu, no i oczywiście pastowaniu, mamy gwarancję, że te buty będą się czuły dobrze i będą nam służyły przez długi, długi czas, nawet przy dość intensywnej eksploatacji. No dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Mamy nadzieję, że ten instruktaż Wam się do czegoś przyda. Co dalej? Yy, słuchajcie, trochę czasu zajęło nam w tym roku, żeby się zebrać do nagrywania filmów, ale toczą się prace nad dwoma kolejnymi filmami, już bardziej obszernymi, zahaczającymi znowu o tematy historyczne. Wracamy do tematów historycznych i myślę, że warto poczekać. Druga kwestia jest taka, że staramy się nasz kanał rozwijać i na ten rok mamy kilka elementów związanych z planami rozwojowymi i myślę, że będą to aspekty głównie techniczne. Dbamy o to, żeby była w tych filmach lepsza jakość obrazu i dźwięku. No, więc to by było na tyle z aktualności. Pamiętajcie o tym, że możecie nas wspierać wirtualną kawą w serwisie Buy Coffee. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, to zachęcamy Was do wpłat. Ja jestem Jonasz, a Wy jesteście na kanale Grupy Rekonstrukcji Historycznej Sojusz. Czołem!